W świecie gier kryminalnych potrzebujesz odpowiednich narzędzi, żeby przetrwać i osiągnąć swój cel. Na naszej platformie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, aby stać się najlepszym przestępcą w mieście. Oferujemy szeroki wybór produktów, które pozwolą Ci na dostosowanie się do każdej sytuacji i wyjście zwycięsko z każdej walki. Odwiedź naszą platformę i zacznij osiągać swoje cele kryminalne już dziś. Dzięki nam Twoja kryminalna przygoda nigdy nie będzie już taka sama.
Chyba mnie coś debile poddają.
Są wszyscy już, kurwa?
Dobra.
To nie, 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 nie. <laughs> No bez kitu.
Plecy masz, plecy masz.
Dobra, widzę. Zabij mnie, zabij mnie, boże, F. Trzeci.
A może Jakoś?
Jedziemy, jedziemy.
Dobra, jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Leży.
No, no, no.
Dobra, jestem.
Drugi.
Wiesz co, ja mam tutaj mam tego.
Dobra, to tego może za...
Daj mu, daj mu, daj mu, daj mu.
Dobra, to ja go roz...
To dobra, to ja sobie cofnę, wiesz?
Dawaj, jedę go bejtować.
Kur... Go.
Leży.
Pleców, pleców, plecy, plecy.
Jeszcze.
Nie mogę dostać, bo jak Big Nine dostanie, to big problem.
Dobra, nie
Ej, dobry jest.
Chyba jakiś typo na
Leży.
Wystarczy sobie podomykać wszystkie porty w routerze. Chyba tylko Dragonik zbija bez jakiejś
To samo mam, to ja, ja mam tak.
Czekamy na ciebie.
Co tego R D M a.
Jakiego R D M a? Daj woda.
Nie muszę ci dawać woda, zabierz administratora.
Woda.
No nie.
No to jesteś nikim dla mnie dalej. Bez woda nie gadamy dalej. Zmiana administratora raz.
A nie muszę ci dać woda, widać, że to widziałem.
Zmiana administratora.
Dały to są moje oczy.
<laughs> No dobra. Nie masz argumentów?
Tak, nie mam. Idź.
Mhm.